Za nami rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, rok, który był rokiem pełnych wyzwań i ciekawych projektów. Dla Newline'a muszę powiedzieć dziś, że był to bardzo dobry rok. Dzięki współpracy z naszym dystrybutorem firmą Agraw, jak również z naszymi resellerami udało się osiągnąć satysfakcjonujące wyniki i udziały rynkowe, które nas w pełni satysfakcjonują. Dzięki naszej współpracy z dystrybutorem i partnerami handlowymi udało się po trzech kwartałach osiągnąć bardzo dobry wynik, prawie dwadzieścia procent udziału rynkowego w, w kategorii monitorów interaktywnych. Z kolei wyniki za kwartał czwarty są na tyle optymistyczne i wyglądają dobrze, że ja jestem optymistą co do wyniku za cały rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Nagroda A V N D S Awards dwa tysiące dwadzieścia cztery od I T Reseller jest dla nas bardzo ważną nagrodą. Pokazuje, że nasza praca jest zauważalna i doceniana na rynku. W ofercie firmy Newline mamy bardzo dobre produkty. Zapraszamy jednocześnie do odwiedzenia naszego stoiska na I S E w Barcelonie dwa tysiące dwudziestym czwartym. Pokażemy nowości. E, Jednocześnie chcemy też zaprosić do współpracy. Z tego miejsca chciałbym podziękować, e, I T Reseller za zaproszenie i za tą nagrodę. Bardzo dziękuję w imieniu zespołu, naszego dystrybutora, ale również naszych resellerów. Ta nagroda to jest takie uwieńczenie naszej wspólnej pracy.